Dzisiejsze spotkanie zapowiada się niezwykle ciekawie. Nic dziwnego, że na stadionie zaczyna brakować wolnych miejsc. Wkrótce pierwszy gwizdek. Która drużyna wyjdzie z tego meczu zwycięsko? Witamy! W taki dzień jak ten, aż chce się grać w piłkę. Więc miejmy nadzieję, że czeka nas mecz równie piękny jak ta pogoda. A na stanowiskach komentatorskich czuwają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dzisiejsze widowisko z pewnością będzie pełne zwrotów akcji i dramaturgii. Reprezentacja Polski zmierzy się z Francją.
Bardzo się cieszę, że możemy komentować to spotkanie. Liczę na ogromne zaangażowanie ze strony zawodników i po prostu na kapitalne zawody.
Okazja! Nie zepsuć tego! Gol! Nie! Słupek! Czysta interwencja i zaczną zza linii bocznej. Oto skład reprezentacji Polski. Wojciech Szczęsny w bramce. W obronie Tomasz Kędziora wystąpi z Janem Bednarkiem. Grzegorz Krychowiak oraz Piotr Zieliński na środku pomocy. W ataku natomiast zobaczymy Roberta Lewandowskiego, współpracującego z Arkadiuszem Milikiem. W takim składzie wyjdzie dziś na murawę Francja. Na bramce Maignan. W obronie Jules Koundé wystąpi wraz z Theo Hernandezem na bokach. Kingsley Coman oraz Kylian Mbappé zagrają razem na bokach pomocy. W linii ataku zobaczymy Oliviera Giroud. Wszyscy chyba zastanawiają się, z jakiej strony pokaże się dziś Lewandowski. Czy swoją grą poprowadzi...
Zrobiło się teraz groźnie.
Ależ to była okazja! Oj, będzie pluł sobie w brodę za zmarnowanie tej szansy.
Na pewno będzie niepocieszony. To powinien być gol.
Coman ma teraz piłkę. Bez faulu, czyściutki odbiór. Dayot Upamecano. Tak, ten pressing się opłacił. Będzie bardzo groźnie. I teraz rzut wolny przyznany Francuzom. Tam było przekroczenie przepisów. Bardzo udany teraz lob. Ale był czujny, brawo.
O, przyjmuje teraz na siebie groźnie wyglądający strzał. Milik. Francja ma piłkę, sędzia nie gwizdże. Adrien Rabiot. Griezmann. Sędzia stosuje korzyść. Francuzi kontynuują akcję. I to tyle z tej akcji. No nie, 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 tak się nie robi. Ekspediuje piłkę na róg. Popełnia prosty techniczny błąd. Jeśli ktoś tu liczył, że sędzia zapomniała o przewinieniu, no to się przeliczył. Słuszna żółta kartka. Wyszło na jego, ale podjął ogromne ryzyko tym ślizgiem. I raz jeszcze. Rzut rożny. Odważnie i skutecznie. Brawo! Uwaga, to może dać prowadzenie. Nie wierzę własnym oczom. Nie ma gola!
Jaka jest szansa obrony strzału z tak bliska, niemal zerowa, a jednak widzieliśmy to przed chwilą.
Polacy przy piłce. Szansa! Czy przełamie impas? Piłka w siatce! Mamy pierwsze trafienie w tym spotkaniu!
Realizator pokazuje nam powtórkę tego gola. Banalna okazja, ale trzeba mieć odrobinę instynktu strzeleckiego, żeby w ogóle znaleźć się w takiej sytuacji.
A więc gramy. Francuzi przegrywają po tym golu. Jak odpowiedzą? Rabiot ma piłkę. Decyduje się na indywidualny rajd. Ale to za mało. Obrona szybko załatała tę dziurę. Piłka teraz u Griezmanna. Uwaga, to jeszcze nie koniec zagrożenia. Krychowiak. I teraz akcja w drugą stronę. Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry. Nieładny atak. Powinna być za to kartka. No ciekawe, czy pani sędzia się ze mną zgodzi. Uwaga, wrzuca piłkę z wolnego w pole karne.
Podawał Lewandowski, ale piłka trafia do rywali. Ma tam mnóstwo miejsca na skrzydle. Cóż za rozczarowanie. Akcja zapowiadała się naprawdę ciekawie, ale strata piłki przekreśliła wszystko. I tracą piłkę. Dobry pressing, odebranie piłki pod polem karnym. Skóraś obronił, ale wciąż niebezpiecznie. To bitka i gol! Pierwszy strzał jeszcze udało się obronić, ale poprawki już nie. Doskonałe wykorzystanie sytuacji.
Ależ pechowo zakończyła się ta interwencja. To była naprawdę niezła obrona. Trudno tutaj doszukiwać się winy. W takich sytuacjach można mówić o wielkim pechu, bo możesz zrobić co w twojej mocy, a koniec końców i tak pada bramka.
No to mamy 2-0. Aurelien Tchouaméni. Podanie do Comana. Griezmann. Tak się powinno stopować ataki rywala. Lewandowski ma teraz piłkę. Zieliński! Gol, proszę Państwa! Teraz ich przewaga rośnie do 3 trafień. No, zanosi nam się na rzeź.
Mamy powtórkę. Widzimy, jak dobre było to podanie, wymierzone niemal wprost na nogę. Po tym podaniu wszyscy wiedzieli, jak to się skończy. Doskonała robota.
Zaczynamy ze środka boiska. Polacy z miażdżącą przewagą 3 bramek. Griezmann. Mbappe. Mbappe teraz przy piłce. Był faul. Francuzi będą wykonywać rzut wolny. Sędzia nie pokazuje kartki za to przewinienie, tylko upomina. No ale teraz trzeba będzie już uważać.
Dośrodkowanie Griezmanna. Ależ przechwyt, prawie pod bramką rywali. Za chwilę może być groźnie. Znakomita interwencja, to mogła być bramka. Gol, drodzy Państwo! Piłka w siatce! Miło się ogląda takie trafienia. Niesie ich teraz adrenalina, bo futbol to przecież emocje.
To gotowy materiał szkoleniowy, jak zakładać wysoki pressing, szybkie podejście pod przeciwną bramkę, panika w szykach obronnych i gol.
A więc mamy 3-1.
Die Nummer 10, Kylian Mbappé.
Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę. Czasu do przerwy coraz mniej, ale biało-czerwonym to nie przeszkadza, bo są w bardzo komfortowej sytuacji, jeśli chodzi o wynik.
Dwie bramki przewagi dowodzą, że przygotowania były dobre i rywal niczym ich nie zaskoczył. Oczywiście to tylko pierwsza połowa, jeszcze wszystko może się zmienić, ale jeśli zachowają dyscyplinę taktyczną, to bez problemu utrzymają korzystny rezultat.
Sędzia gwiżdże faul na jednym z Francuzów. Teraz Rabiot. Kędziora przy piłce. Robert Lewandowski. Arkadiusz Milik. Okazja, jak marzenie! Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak
Ależ teraz zachowanie obrońcy na linii bramkowej. Kylian Mbappé. Dobrze odebrana piłka, rywale zaczną z autu. Theo Hernandez. Theo Hernandez. Rabiot ma piłkę. Zagranie do Griezmanna. Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie. Olivier Giroud. Była teraz niezła sytuacja, ale niecelnymi strzałami to oni bramki kontaktowej nie zdobędą.
nie było daleko, a muszą jednak próbować. W końcu wpadnie.
Ale teraz bardzo dobrze wygląda to podanie. Zieliński przyjmuje piłkę. Co za blok! Brawo! Brawo, dobrze w obronie. Dośrodkowanie przejęte w obronie. Wybicie na uspokojenie gry.
Był tam dobrze kryty. Dośrodkowanie zatrzymuje się na pierwszym przeciwniku. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. W ponurych nastrojach schodzili na przerwę Francuzi. Przekonajmy się więc, czy w drugiej połowie pokażą nam coś lepszego. Piłka w grze. Francja musi odrabiać straty. Theo przy piłce. Próbuje indywidualnej akcji. Co z tego wyniknie? Ale ten obiecujący atak kończy się stratą. Wypieszczone podanie. Dopada piłki i będzie groźnie. Zagrożenie nie minęło? Tak, proszę Państwa, kolejne trafienie. Mamy 3 bramki przewagi.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. A Milik się nie pomylił z najbliższej odległości i bramkarz musiał wyciągać piłkę z siatki.
Aktualny wynik to 4-1.
Die Nummer 7.
Koundé z piłką. Podanie do Comana. Coman ma teraz piłkę. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Lewandowski. Arkadiusz Milik. Wow, wow, wow! Ależ huknął z daleka ten młotek w nodze! Co za bramka!
Piękne to było uderzenie, warto na nie popatrzeć spokojnie, a przede wszystkim docenić. Taka umiejętność potrafi zrobić różnicę.
Na tablicy wyników 5-1. Rabiot ma piłkę. Francja ma piłkę. Sędzia nie gwizdże. Mbappé. Francuzi oddają piłkę. I teraz mamy przerzut na drugą flankę. No i nie za dobre było teraz to dośrodkowanie.
Von Schmidt und 32, der Schiefer und Simone Schuh mit 16.
Antoine Griezmann. Theo Hernandez. A teraz kontratak. Jak to rozegrają? I teraz rzut wolny przyznany Francuzom. Tam było przekroczenie przepisów. Coman. Francuzi będą kontynuować grę. Mamy gwizdek i sędzia wskazuje na 11 metr. Mieliśmy faul w szesnastce. Sędzia odgwizdała przewinienie, ale nie zdecydowała się na pokazanie kartki. Trochę to dziwne.
Może uznała, że to zagranie było niezamierzone. Tak czy inaczej, była zbrodnia, jest kara.
Akcja jeszcze trwa. Na razie mogą odetchnąć. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Tracą piłkę. I teraz dobra okazja do kontry. Piłkę ma Kingsley Coman. Zgrywa w pole karne. Fantastyczna kontra. Naprawdę miło się to oglądało. Aż do momentu tej próby strzału.
Tak, całe rozegranie akcji przebiegało bez zarzutu, ale tak niecelny strzał przekreśla to podejście, a szkoda, było groźnie.
Kylian Mbappé. Aurelien Tchouaméni. Sędzia gwizdże faul na jednym z Francuzów.
Auswechslung bei Frankreich. Vom Feld gegangen, die Nummer 20, Kingsley Coman. Neu in der Partie, die Nummer 11.
Prosto w ręce bramkarza. Łatwo wyłapał piłkę. Zieliński.
Cudowna piłka, spójrzmy. Jest, proszę Państwa! Trzecia bramka w jego wykonaniu. Jest dzisiaj nie do zatrzymania.
Dzięki powtórce możemy obejrzeć to jeszcze raz. Inteligentne wycofanie piłki i skuteczne wykończenie. A formalności dopełnił Milik, pakując piłkę do bramki z zaledwie paru metrów.
Tor für Polen! Die Nummer 7, Arkadiusz Milik.
Theo Hernandez. Mbappé. Znajduje tam Kyliana Mbappé. Mbappé dośrodkowuje. Pewnie, łatwo obroniony ten strzał.
Strzelać głową to trzeba z głową, tak to nikogo nie zaskoczy.
Tracą posiadanie piłki Francuzi. Okazja do strzału. Aj, co za zmarnowana sytuacja. Było naprawdę blisko bramki, ale co tu się stało?
Przyłożył bardzo mocno, chyba zbyt mocno, bo zamiast siły potrzeba tu było precyzji.
Ousmane Dembele. Rabiot ma piłkę. Interwencja skuteczna. Przejęcie piłki. Piotr Zieliński. Bednarek przy piłce. Polacy tracą piłkę. Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry. Mają teraz dobrą okazję na kontratak. Mbappé może być niebezpiecznie. No i będzie aut bramkowy, a zapowiadało się naprawdę groźnie. Podanie dochodzi do Ousmana Dembele. Bierze teraz na siebie ciężar gry, ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce. Kylian Mbappé. Griezmann. Ousmane Dembele.
Mamy bramkę, proszę Państwa! Ale to chyba miły akcent na pocieszenie dla kibiców, bo nadal wysoko przegrywają, a do końca niewiele.
Raz jeszcze możemy obejrzeć tego gola. Bramkarz miał czas na reakcję, ale za daleko się ustawił od słupka, żeby dosięgnąć piłki. Nawet jej nie dotknął. Dobry strzał, ale można było go obronić.
Tor für Frankreich.
Jan Bednarek ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Francuzi tracą piłkę. Podanie do Zielińskiego. Skuteczny odbiór, choć był ryzykowny. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. I piłkę ma Ousmane Dembele. Nie daje się teraz zatrzymać. Griezmann, okazja! No niepewna interwencja. Naprawdę udana interwencja. Lewandowski ma teraz piłkę. I teraz spokojna interwencja po tej główce.
Rachityczny był ten strzał. Nie zmusił bramkarza do wysiłku.
Aurelien Tchouaméni. Francuzi będą kontynuować grę. Co zrobi sędzia? To chyba będzie żółta kartka, a to by oznaczało, że wylatuje z boiska. Sędzia doliczyła 3 minuty do czasu gry. Poradził sobie, minął z wodem. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Mamy teraz korner dla trójkolorowych. Mocno wykonał ten rzut rożny Griezmann. Teraz Rabiot. Broni, lecz to nie koniec akcji. Na razie drużyna przeciwna oddala niebezpieczeństwo. Proszę Państwa, końcowy gwizdek kończy dzisiejsze zawody. Mamy wygraną reprezentacji Polski.
Wspaniały występ i prawdziwy pokaz siły. Cały zespół doskonale wiedział, co ma robić na boisku, a każdy trybik świetnie wykonywał swoje zadania.